Przez siedem lat prowadziłem politykę pamięci państwa polskiego jako dyrektor Muzeum drugiej Wojny i szef I P N-u. Mam relacje na całym świecie, nie chcę się nimi chwalić, ale powiem coś panu redaktorowi i naszym widzom, co jest bardzo ważne. Zawsze z tą piękną polsko, polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, e, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą L G B T z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu w wielu językach.
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
Bo szanowni państwo, ja jestem dumna z Polski i jestem dumna z tego, że nasi obywatele, również ci tęczowi, wybierają Polskę.